Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie zrobimy sobie oczywiście najnowszą podróż cudów, która właśnie pojawiła się na serwerach głównych w A F K Arenie. W tym przypadku będzie to Zew Mroku. Jeżeli chodzi o nagrody, dziesięć emblematów czasu, więc elegancko, sto przynęt, wszystkie rodzaje emblematów łącznie, dosłownie wszystkie, bo nawet te białe. No i skrzyneczki, złoto, doświadczenie, esencja. Generalnie podróż cudów jest dosyć łatwa według mnie, nie ma tak naprawdę wielu walk, nie ma bardzo skomplikowanych mechanik, zagadek i tak dalej. Trzeba troszkę pomyśleć, ale to takie raczej podstawowe tutaj myślenie. Więc na początek tutaj podchodzimy do niecierpliwej mieszkanki, rozmawiamy z jedną chatką, podchodzimy do drugiej wesołej chatki, również rozmawiamy. Następnie tutaj na dole, na lewo mamy kolejną chatkę, rozmawiamy i mamy pierwszą część ukończoną tych misji oczywiście. Tutaj są jakieś fabularne rzeczy, jeżeli was to interesuje. Na lewo od razu mamy namiot, badamy namiocik i teraz mamy tutaj u góry tablicę, zawiadomienie o zaginięciu, klikamy widok, czyli rozmawiamy w sumie tak jakby. No i idziemy sobie tutaj do Moroła. To jest oczywiście pierwszy przeciwnik, tutaj jest Moroł. Walczymy z Morołem. Polecam sobie czytać, jeżeli was to interesuje. Ja już to robiłem na serwerach testowych. Więc walczymy tutaj Luciusa Przebudzonego trzeba używać, jest to postać wymagana. No ale to w sumie dobrze, bo Przebudzony Lucius tutaj naprawdę bardzo pomaga. Na słabszym koncie bardzo mi pomagał, tutaj na tym nie powinno być żadnych problemów absolutnie. Także po pokonaniu Moroła idziemy tutaj. Dziwny artefakt, klikamy, nieprzetłumaczone jest co prawda, ale klikamy to, co nam się wyświetla. Lecimy teraz do kapłana tutaj, co tutaj wcześniej jakieś czarowanie odprawiał. Rozmawiamy z kapłanem, okazuje się, że to jest troszkę łajdak i ucieknie nam za chwilę w głąb mapy. I z nim jest związany pewien błąd, przynajmniej był na serwerze testowym, bo było znajdź fałszywego kapłana, ale nie dało się go znaleźć na serwerze testowym, co jest dziwne. Oczywiście mapkę dało się ukończyć, ale samego kapłana się znaleźć nie udało. Także mamy tutaj dwie mechaniki, tajny mechanizm, po prostu, no zaraz zobaczycie, jak to działa zresztą. Podchodzimy do tego tajnego mechanizmu i jeżeli klikniecie, to po prostu tutaj pojawi się yy, zablokowane przejście, a tutaj sobie odblokujemy przejście, mamy wejście do jaskini, klikamy, wchodzimy do jaskini, pokonujemy przeciwnika.
Po prostu będziemy tak skakali między tymi dwoma obszarami i zbierali nagrody i niezbędne tutaj czynności wykonywali związane z ratowaniem mieszkańców, o czym za chwilę. Dobra, i tutaj mamy znowu tajny mechanizm, interakcja i tutaj sobie usuwamy, a tutaj znowu powstaje blokada i tak działa ta mechanika. I jeżeli chcemy wrócić, to nie mamy już jaskini, mamy pnącza, klikamy wstecz i wracamy. No i po raz kolejny interakcja i lecimy sobie dalej, tutaj pokonywać przeciwników. Tak jak już widać u góry, mamy krzaki na przejściach, więc nie przejdziemy sobie w normalny sposób, musimy po prostu się przenosić jaskiniami, pnączami, żeby wszystkie nagrody elegancko poodbierać. Dobra. No tutaj tajny mechanizm. Cyk, elegancko. Idziemy sobie na lewo, tutaj gdzieś kliknijmy, mamy wejście do jaskini, od razu lepiej na bieżąco to wszystko robić. Zbieramy pnącza. Oczywiście można pierw przejść mapkę, a dopiero później tutaj wrócić. No ale po co? Lecimy tutaj i od razu znowu na prawo mamy jaskinię. I tutaj mamy tym razem oszołomionego mieszkańca. Rozmawiamy, bo to jest potrzebne do misji.
Can you hear, can you
I wracamy pnączami. Interakcja.
coming through, coming
I idziemy po kolejnego przeciwnika. W kolejnej jaskini będzie troszkę biegania, ale wszystko postaram się na bieżąco tutaj pokazywać co i jak. Tak jak widać, mechanika nie jest trudna.
my hopes destroyed.
Nie jest to żadna zagadka wielka czy coś w tym stylu.
Is anybody
Dobra, i tutaj wchodzimy do jaskini na lewo. I teraz tak, musimy tutaj zrobić kilka rzeczy tak naprawdę, więc pierw wrac- idziemy na dół może tak, o, w ten sposób. Załatwimy te poprzednie skrzynki do odebrania, żeby być na bieżąco.
calling out Mayday?
Troszkę tutaj przedłużają te postacie, ale cóż poradzić. I więc tak, tajny mechanizm oczywiście usuwamy i lecimy sobie tutaj na lewo. Pnącza, wchodzimy, nagroda, emblematy, wracamy jaskinią. I tutaj mamy jeszcze jeden tajny mechanizm, interakcja usuwamy.
It's so dark
I tutaj mamy oczywiście oszołomionego, w sumie uratowaną mieszkankę tym razem, nie oszołomionego.
since I've seen
Rozmawiamy, wchodzimy w pnącza, nagroda, no i wracamy jaskinią do góry. I teraz tak, idziemy sobie tutaj, mamy tajny mechanizm, interakcja, cyk.
Idziemy do góry. Na razie nic nie pociągamy za żadne dźwignie, pnącza, bo tutaj jeszcze jest jedna nagroda do zebrania. Tego na razie ruszać nie musimy w sumie, bo to nie ma takiej potrzeby. Wchodzimy tutaj. Idziemy tutaj. I w sumie możemy chyba pociągnąć za czerwoną dźwignię, tak mi się wydaje. Jeżeli nie, to sobie po prostu wrócimy. Tutaj nie pamiętam, jak się to robiło dokładnie. Pnącza. Elegancko. E, tak, dobrze pociągnąłem. I tutaj mamy tajny mechanizm, interakcja. I lecimy na prawo, bo jeszcze tutaj nie byliśmy. I mamy jaskinię, do której wchodzimy oczywiście. I mamy płaczącą mieszkankę tym razem. Czyli cała trójka została już uratowana. To mamy ogarnięte. Tak jak widać, misja ukończona. Pnącza. Wracamy. I tutaj pociągamy teraz za zieloną dźwignię. I możemy ruszać tak naprawdę dalej już do no, ostatniego bossa, można powiedzieć. Tutaj jeszcze jedna skrzyneczka czeka na nas. Wejście do jaskini. No i mamy tutaj Mortasa, aka kapłana. To jest właśnie ten kapłan, niby że go e, trzeba pokonać. I ja to zrobiłem na testowym, ale i tak mi nie zaliczyło misji. Tak jak mówię, nie ma to znaczenia dla nagród, bo nagrody i tak odbierzemy. Ale jestem ciekaw, czy na serwerze głównym to naprawili. Bo specjalnie robię na serwerze głównym, żeby to sprawdzić. Jak widać, boss ostatni nie jest zbyt tutaj trudnym przeciwnikiem. Żadne to wyzwanie. Wchodzimy w portal, jeszcze mamy troszkę fabuły. I teraz tak, zbieramy nagrody, które wcześniej były zablokowane, czyli jedna tutaj jest, druga jest tutaj w tym miejscu. Idziemy sobie na lewo i po ostatnią główną nagrodę i oczywiście cudowną ofertę za prawdziwe pieniążki, że tak powiem. I teraz tak, jeżeli klikniemy misję, znowu jest znajdź fałszywego kapłana. Znalazłem, pokonałem go i to nie działa, więc nie przejmujcie się tym, że misja jest nieukończona. Ja tutaj próbowałem klikać po różnych krzakach, budynkach, ale to niczego nie dało i nic się w sumie nie działo. Więc to jest prawdopodobnie błąd taki fabularny i tyle. Nie musicie się tym przejmować, bo nagrody jak widać odebrane. dwa na dwa, osiem na osiem, nie ma problemu, zakończ wyprawę. No i tak wyjątkowo pójdę sobie zalosować od razu, bo jestem ciekaw, czy dostanę Atalię tak o. No nie dostanę Atalii tak o, niestety. No ale dostałem fioletową kartę, więc cyk i dostaniemy Cecylię. Nie za bardzo mnie to interesuje. W każdym razie ja oczywiście bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że chociaż kilku osobom on pomoże. Tak jak mówiłem, podróż nie jest zbyt trudna, nie trzeba tam za bardzo główkować, ale może komuś pomoże, komuś zaoszczędzi troszkę czasu. Życzę wam udanych losowań samych postaci przebudzonych. Życzę wam również miłej, spokojnej soboty i od razu niedzieli. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.